Zaproszenie na wydarzenie.
Mamy dla Państwa niezwykłe zaproszenie. 30 i 31 lipca, w ostatni weekend pierwszego ciepłego wakacyjnego miesiąca, zaprosimy Państwa na Weekend z kulturą. To już kolejna edycja tego wydarzenia. W pięknej przestrzeni Parku Miejskiego instytucje kultury, które działają na terenie naszego miasta Jasła, zaproszą Państwa na wspólną zabawę. Ale nie tylko one. Do nich dołączy Estrada Tyska czy Teatr Nikoli po to, aby przez 2 dni wraz z Centrum Informacji Turystycznej i Kulturalnej oferować Państwu wspaniałą zabawę i przepiękną rozrywkę. W sobotni wieczór zaprosimy Państwa na płytę naszego jasielskiego rynku, a tam niezwykła projekcja filmu Małżeństwo z rozsądku, oczywiście z fantastyczną muzyką Jerzego Dudusia Matuszkiewicza. Natomiast w niedzielę zaprosimy Państwa na zakończenie dnia troszkę spokojniejszego. Pod niezwykłym tytułem Muzyczna Bombonierka zapraszamy na koncert Basi Stępniak-Wilk. Do zobaczenia w Parku Miejskim 30 i 31 lipca.
Zaproszenie na wydarzenie.